Hejka, ten odcinek jest takim zmontowanym fragmentem ostatniego streama, no nie wrzucałem czegoś takiego do tej pory, więc bądźcie dla mnie wyrozumiali i dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej podobnych materiałów w przyszłości, no oczywiście poza standardowym contentem. Jak wspomniałem, jest to dość pocięty odcinek, więc jeśli macie ochotę przesłuchać go bez montażu w całości, no to link do odpowiedniego momentu z live'a znajdziecie oczywiście w opisie. A teraz miłego oglądania. Mamy po raz kolejny shot na arenę. Co jest interesujące i do czego i co będzie mówione jeszcze w trakcie special programu, to to, że Natlan nie ma głównego miasta i zostało to wprost nam powiedziane. Natlan nie ma głównego miasta, Natlan to jest zbiorowisko różnych plemion. Dobrze, od tego momentu wszystko, co wiemy o prawdziwym świecie, nie ma już zastosowania, tutaj wszystko może się wydarzyć. Odnosi się prawdopodobnie do miejsca, które widzimy, bądź też do tego miejsca, które będzie później na trailerze, tego bardziej miejsca, o tego tutaj, tutaj.
Longer applies. From this point forward, everything we know.
Motywem przewodnim Natlanu zdaje się być Abyss. Wygląda to w taki sposób, jakby Sumeru, które miało duży związek z Irminsul, Fontaine, które naciskało tutaj na temat Primordial Sea, na temat suwenirów. Wygląda na to, że Natlan na ten moment będzie się obracał wokół tematu Abyssu, co jak mówiłem też o 6 rano, jest to moim zdaniem świetny wybór, bo w końcu trzeba. <laughs> Bo w końcu trzeba, bo aby się wiemy pewne rzeczy, ale mam wrażenie, ale ten temat jest bardzo mało poruszony, bardzo słabo zgłębiony, szczególnie w momencie, w którym teraz się dowiedzieliśmy o pięciu grzesznikach Khaenri'ah, którzy zaczerpnęli do mocy Abyssu, prawda? Jakby odpowiedzieli na wezwanie Abyssu, czy jak to tam ładnie zostało określone, już nie pamiętam tego sformułowania, chyba odpowiedzieli na wezwanie, tak to chyba padło w questie. W każdym razie jestem dobrej myśli, że Natlan rusza ten temat i że więcej na temat Abyssu się dowiemy, bo wiemy mało. Abyss jest jakby rzeczą, którą będzie fajnie zeksplorować. Będzie fajnie zeksplorować jako tematykę, którą Genshin mógłby w końcu podnieść, bo ten Abyss się za nami wlecze od dłuższego czasu. Wygląda to po prostu jak wiecie, jak typowy shot na starą, zniszczoną, stare ruiny jakiejś dawnej cywilizacji, tyle że po prostu tutaj trochę w klimacie Natlanu.
Place that feels familiar.
Nie jest to to, co widzieliśmy w Ence, nie są to pozostałości Khaenri'ah na pewno, nie są to też żadne pozostałości po prostu tych nacji, które gdzieś już byliśmy w stanie zwiedzać na terenie innych obecnych nacji. Więc prawdopodobnie tutaj są po prostu jakieś pozostałości starych nacji, które były na terenie Natlanu, prawda?
It also
Wyrwa w przestrzeni, wyrwa bardzo podobna do wyrw abysowych, które widzieliśmy wielokrotnie, kiedy, nie wiem, nasz bliźniak wyskakiwał później z czegoś takiego, co się rozszerzyło w portal Abyssu, czy też gdziekolwiek, jak Abyss ma przenikać moc Abyssu do naszego fizycznego świata.
this place that feels familiar. It also foreign.
Co dokładnie tu będzie się działo, czy wiesz, jakby moc Abyssu będzie przenikała, czy zaraz stąd nasz bliźniak wyjdzie? Nie, nie wyjdzie. Czy stąd wyskoczy nagle Dainsleif? Nie, nie wyskoczy. Czy stąd nagle wyskoczy pięciu grzeszników Khaenri'ah i powie siema, to my? Nie, nie będzie tak, ale zobaczymy.
<laughs> Mamy tutaj też proporcje, które wiszą które symbolizują prawdopodobnie cały Natlan jako tako, bo takie proporcje znajdziemy też dla każdego z plemion osobno. One będą później na ujęciu, więc jeszcze zwrócę na to uwagę, ale ten chyba nie jest z żadnego z klanów pojedynczo, tylko wydaje się, jakby to był proporzec stricte Mavuiki, stricte Natlanu, taki bardzo ogólny. Spoko. W ogóle też chyba poniekąd w sumie to, że każdy klan ma swój własny taki proporzec, swój własny taki banner, nawiązuje do trochę poniekąd łączy się z eventem wakacyjnym i tam z tymi klanami, które również miały te swoje takie banery, nie?
Showcase your individual growth.
Celem tego wydarzenia jest nie tylko to, żeby wybrać najsilniejszych wojowników, ale też by zebrać walczący ogień, czy jak to zostało tu?
Pyramid is not only
Contending Fire, o tak to się nazywa, taką ma to nazwę własną i tego będziemy pewnie używać, Contending Fire, czyli generalnie motyw z popkultury, gdzie po prostu odbywa się jakiś turniej, ale ten turniej tak naprawdę jest po to, żeby z tych wszystkich ludzi wyssać ich moc i ją zużyć do czegoś innego. Jakaś taka energia, która się generuje podczas tego, gdy walczą ze sobą potężni wojownicy i ta energia jest potrzebna, żeby ją złożyć w ofierze, czy cokolwiek, w sensie nie wiem, wymyślam teraz na bieżąco i nie mam żadnego podparcia w czymkolwiek w tym momencie, ale jednak, wiecie, taki mi to daje vibe, no nie? To jest tylko taki vibe, jaki mi daje generalnie to coś. <laughs> Mówiłem kiedyś, że oni biorą udział w tym turnieju, żeby zdobyć jakąś energię, więc wiedziałem, że to się okaże się prawdą. Tak to wygląda, ale to jest jedyne miejsce, gdzie chyba mamy o tym mowę, więc ciężko z tego jednego dialogu wyciągnąć tutaj zaraz pełną specyfikację tego, czym to jest, no nie? Natlan jest bezpieczny przed inwazją Abyssu, podczas gdy Sacred Flame płonie wiecznie. Mamy jakąś inwazję otchłani. Wow, inwazja Abyssu, która ewidentnie ma miejsce przez wiele, wiele, wiele momentów z dziejów historii Natlanu, czyli potrzebne były wysiłki ówczesnego, pamiętajcie, Pyro Archonta i bohaterów z każdego plemienia, aby w końcu odeprzeć Abyss. Takie coś nam tutaj zarzucają i jest to interesujące pod tym kątem, że wiemy, że swego czasu w jakiś sposób musieli sobie zaradzić Abyssowi i obecny Pyro Archon nie jest tym, który sobie wtedy z tym radził.
Efforts of the then Pyro Archon.
I co znowu ważne, o czym już też wcześniej mówiłem, ale tutaj mamy tego potwierdzenie, bo do tego się nawiązywałem. Abyss był wielokrotnie, wiecie, powstrzymywany przed przejęciem Natlanu, przed jakby skażeniem Natlanu, przed zrobieniem z Natlanem samych złych w domyśle rzeczy. A mimo tego skutki inwazji utrzymywały się przez setki lat i były w stanie jedynie zostać odwrócone stopniowo, w sensie, no świetne tłumaczenie, ale generalnie dość powoli, stopniowo skutki tego, co Abyss zrobił na terenie Natlanu, były odwracane i jeszcze chyba nie zostały odwrócone do końca, więc wygląda na to, że z tym wszystkim, z tym jakby naprawianiem skutków inwazji Abyssu sprzed czasów, jakichś tam wielu, będziemy musieli sobie w jakiś sposób poradzić. Taka sytuacja.
No wiemy, że Abyss, stricte moc Abyssu w jakiś sposób atakowała Natlan. Mi to instant przypomina Talking Stick i Tenoch, który po prostu zobaczył, patrzył na rozległe, płonące równiny, z horyzontu wypłynęła mętna czarna fala. No mętna czarna fala przed ponad 1000 lat to nie jest kataklizm w Khaenri'ah. Pamiętajcie o tym. To jest pierwsze skojarzenie, ale okazuje się, że nie. To dzieje się wcześniej niż kataklizm w Khaenri'ah, więc w świetle nowych informacji z tego trailera, o nie z tego trailera, z tego trailera stawiam i na ten moment po prostu wiążę to mocno z Abyssem. Oczywiście to jest spekulacja, nie mamy potwierdzenia, ale spekulujemy, że to mogło być to. Więc ten Abyss tutaj próbował sobie z Natlanem w jakiś sposób, wiecie, coś zadziałać na terenie Natlanu już wielokrotnie w historii Natlanu i skutki tego widoczne są do dzisiaj. I coś czuję, że jakby to jest ten wątek, to jest ten gruby wątek, który będzie nas, to jest ten ciemny wątek po prostu w historii Natlanu, który będziemy eksplorować na przestrzeni i Archon Questów, i World Questów, że właśnie z jednej strony mamy skutki tego Abyssu, z drugiej strony mamy wątek z Saurianami, którzy wiemy, tak jak powiedziałem gdzieś już wcześniej, o tym wspominałem odnośnie tego artefaktu Unfinished Reverie, że Saurianie nie byli zbyt dobrze szanowani wtedy w tym czasie. Ej, słuchajcie, tu znowu przypadkiem znalazłem, w sensie nie pamiętałem tego. I tak, gdy czarna jak smoła ciemność, tak gęsta, że można było jej dotknąć, ogarnęła głębiny. Znowu mamy odniesienie do Pitch Black Darkness, do czegoś, co wygląda jak Abyss, co w świetle tego, co mamy w trailerze, brzmi jak Abyss. That was my father, but he was condemned for protecting the tribe Saurians and his life was taken from him. Czyli gość dosłownie został skazany za ochronę Saurianina z plemienia i odebrano mu życie. Więc no Saurianie nie byli zawsze dobrze traktowani i to jest ten mrok, o którym się mało mówi, bo jest on poukrywany w tych setach artefaktów, w tych opisach broni, ale on w tym Natlanie jest i ta Nation of War zdecydowanie odnosi się w tym momencie do, znaczy wszystko wygląda na to, że odnosi się głównie do walki z Abyssem, do nie do końca pozytywnych relacji, ale też nie mega chyba jakichś wrogich, na taki mam na razie vibe pomiędzy plemionami, aczkolwiek my musimy zjednoczyć te plemiona, w związku z czym, no to też gdzieś tam w trailerze pada, w związku z czym no te plemiona nie żyją jakoś w wielkiej zgodzie ze sobą, Prawdopodobnie raczej albo są po prostu neutralni dla siebie, albo może delikatnie wrodzy. Pewnie też te relacje są zależne pomiędzy różnymi plemionami, niemniej jednak no, Nation of War dotyczy chyba w głównej mierze tutaj Abyssu. No i tam ten mrok gdzieś tutaj się, kurczę, czai <laughs> cały czas. O, podczas długiej historii walki z Abyssem zdaję sobie sprawę, że sprawy nie są takie proste, więc po raz kolejny jest podniesione to, że z tym Abyssem walczą długo, walczą od wielu lat, że jest to ciągły problem na terenie Natlanu i dobrze, <laughs> w sensie nie dla nich dobrze, ale dobrze, że w końcu, że podniesiemy wątek Abyssu i będzie on istotny. Fajnie, cool. Moi drodzy, Królestwo Nocy, Night Kingdom. Znowu nazwa, która w kontekście Genshina w mojej pamięci w ogóle nie istnieje. Nie pamiętam, żeby gdziekolwiek padła taka nazwa, jeżeli gdzieś... Jeśli cena będzie odpowiednia, wszystkie prowizje zostaną zrealizowane w sposób odpowiadający, wszyscy wijący się wściekli odbiegacze powrócili do Nocnego Królestwa. Odbiegacze? Odbiegający od normy, aha. Powrócili do Nocnego Królestwa, skąd przybyli.
Królestwa Nocy. Ta nazwa pasuje do podziemnych ruin z początku, właśnie mi w tym momencie też zaczęła. Pasuje, bardziej mi, szczerze mówiąc, pasuje do tego. Do tego, co będziemy mieli tutaj za sekundę dosłownie.
Only those who triumph over the abyss are also
Do tego miejsca. Bo tu są jakieś duszki, a tu jest mowa w tej historii Kinicha, że ci wszyscy odmieńcy powrócili do Królestwa Nocy, skąd przybyli. Te duszki wyglądają jak właśnie jacyś odmieńcy, w sensie wyglądają na osoby, które powróciły do tego królestwa, które może stąd wyszły i może kinich zajmował się jakby tym, żeby odesłać ich na właściwą stronę.
Going revived. Defeat. Only those who triumph over the abyss earn the right to be revived. Defeat not only means death, but also
I don't know. Mam wrażenie, że to Night Kingdom to jest coś ala miejsce, do którego trafiają dusze wojowników po tym, jak zginęli, ale nie stracili jeszcze swojego imienia. Do tego dojdziemy za chwilę, bo to będą te teksty o tym mówiące, więc może potem do tego powrócę, ok? A niemniej jednak wygląda to mi na jakiś po prostu wymiar, jakiś wymiar poległych wojowników, do którego trafiają ich dusze, który jakby był w jakimś całkiem dobrym stanie do momentu, w którym został najechany przez Abyss. Nie wiem. Zobaczymy.
Has the
To jest w ogóle jakieś miejsce, w którym zobaczcie, że mamy krzesła, miejsca siedzące dla wszystkich klanów. Tutaj mają wyżłobienia ich symboli. Tu na środku może być jakiś tron samej Nawójki, może Nawójki, Mawójki. Zobaczymy, jakie będzie miało znaczenie to miejsce, czy tutaj się jakoś jednoczą, czy tutaj dyskutują o przyszłości Natlanu. Może wiecie, skoro mają tu siedzenia, to nie mają aż tak wrogich do siebie zamiarów, a może po prostu tutaj jest ciągła walka na słowa na temat tego, jak Natlan powinien postępować.
any given moment.
Nie wiem. O, i tu jest ten moment, słuchajcie. Tylko ci, którzy zatriumfują nad Abyssem, mają prawo do odrodzenia. Porażka oznacza nie tylko śmierć, ale także zniszczenie twojego starożytnego imienia, Ancient Name, uniemożliwiające jego ponowne dziedziczenie. To nie jest do końca odrodzenie, to jest dziedziczenie. I słuchajcie, parę rzeczy, które mnie tutaj zaintrygowały i na które ja tutaj zwróciłem uwagę. Przede wszystkim, no właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że to Królestwo Nocy wygląda jak jakieś miejsce, do którego trafiają te ich dusze, ale jakby, chociaż kurczę, no porażka oznacza nie tylko śmierć, ale także zniszczenie twojego starożytnego imienia, czyli jednak niszczysz swoje starożytne imię i nie może być ono dziedziczne. Nie wiem, to jest jakiś afterlife po prostu natlanowy, tak to wygląda. Co jednak jest ultra interesujące, to dwie rzeczy. Po pierwsze, Ancient Name, znaczenie twojego starożytnego imienia, to zostanie też podniesione w innych miejscach, tylko nie pamiętam gdzie konkretnie, ale każda z postaci z Natlanu, a przynajmniej tych najważniejszych postaci, zdaje się mieć jakieś dodatkowe imię, które jest związane z jej jakby tribem, z jej plemieniem i wygląda na to, że one są jakoś dziedziczone, wygląda na to, że mają jakieś znaczenie w kontekście ich kultury, możliwe, że jakieś jeszcze ponad to. Pamiętajcie o tym, trochę spoilery z simulanki, mam wrażenie, że wszyscy już to zrobili. Jeżeli nie zrobiliście simulanki, albo zrobiliście simulankę, to wpadajcie na mój odcinek na odnośnie simulanki. Poprzez słowa Barbeloth, o ile dobrze pamiętam, albo Andres Dotter, wydaje mi się, że Barbeloth to porzuciła, że imię jest powiązane z losem, z przeznaczeniem danej osoby. Taki tekst tam padł w kontekście Durina, który po prostu przez to, że dostanie takie imię, będzie miał los powiązany z Durinem. <laughs> Więc już tam nam podniesiono znaczenie imion i teraz okazuje się, że Natlan też będzie o tym krzyczał.
Trochę w inny sposób mam wrażenie, ale jednak okaże się, że po prostu zaczynam spekulować, może poniekąd trochę, że to starożytne imię, o którym tutaj będzie jeszcze trochę mowy, jest czymś na zasadzie, poza samym imieniem ma właśnie tą jakby specyfikę przeznaczenia, które niesie ze sobą, w sensie jeżeli ktoś przyjmie dane imię, jeżeli zostanie komuś nadane dane starożytne imię, to poniekąd jego los już jest zapisany i będzie kierowany tymi pewnymi ścieżkami związanymi z tym imieniem, ale to jest takie, wiecie, szyte na połączeniach z simulantką i nie do końca wiem, w którą stronę to może do końca zmierzać, zobaczymy z czasem, niemniej jednak nie sądzę, żeby to zostało rzucone w simulance bez powodu. Dopiero teraz jestem w stanie te połączenia tworzyć, bo dopiero teraz dostaliśmy trailer, który nam o tym mówi. Niemniej jednak, tak, to jest Celestial Nail i jakby mam co do tego pewne potwierdzenie, ponieważ jest jeszcze na innym kadrze i jest to dziwne. <laughs> W sensie, co robi w tym miejscu Celestial Nail, bo moi drodzy, jest to piąty Celestial Nail, o którym jest jakaś wspominka. Rzucają nam jeszcze to miejsce i tutaj widzicie, jest ten Celestial Nail. Co ciekawe, w tym miejscu mamy też te obeliski. Mamy tutaj te obeliski tych różnych plemion, jest ich tutaj w ogóle 8, nawet 9, więc nie pomyślałbym, że one są powiązane, że to są te obeliski tych plemion, które są obecnie na Natlanie. I no, na środku jest coś, co płonie. Natlan jest na skraju zagłady, jest bardzo możliwe, że nasz naród ma mniej niż rok do całkowitej dewastacji. I mówi to mavuika Pyro Archon, który wspomina o tym, że Natlan po prostu stacza się tak samo jak Fontaine się staczało poniekąd w sumie. Trochę ten sam case, tylko tutaj bez przepowiedni. Fontaine też było skazane na zagładę, na wielką powódź. Natlan też w jakiś sposób jest na granicy dewastacji, na skraju zagłady, ma mniej niż rok do całkowitej dewastacji. Tu mamy w ogóle jakieś dziwne słońce, w ogóle kolorystycznie oddaje vibe Enkanomii, ale ewidentnie Enkanomią nie jest, żeby coś. Tu jest jakby symbol Pyro, jak się przyjrzycie. Dobra, let me cook. Tu widzę symbol Pyro, bardzo krzywy, prawda? Ale poniekąd. A to ewidentnie są znaki plemion. Te górne są zbyt zjarane i zbyt niewidoczne, ale o to i to wygląda jak te znaki plemion, co nie? Ale no cóż, no ewidentnie coś jest na rzeczy. I to też znowu łączy mi się z no tym, co tutaj było pod koniec tego trailera, prawda? Że tutaj też te znaki plemion się pojawiły w jakiejś kulce ognia, tylko trochę w inny sposób, więc to słońce nie jest to samo, co na fladze mavuiki, na tym proporcu, na tym banerze jej. Trochę jest. Trochę jest. Trochę jest. No, podobne. Mamy Abyss, który coś miesza prawdopodobnie na powierzchni w międzyczasie. Jest ogromna burza na terenie tutaj tego tribu People of Springs. Tu mamy coś, co jakby było połączone z ziemią. Ten fioletowy linie na to wskazują, że to jakby wysysa coś z ziemi albo w jakiś sposób jest połączone z ziemią. I mamy zupełnie jakby duchowego, to jest shiny wersja Saurianina. Shiny, łapcie do Pokebola, zanim zniknie. Faktycznie to wygląda, jakby był zakażony mocą Abyssu.
Tak to wygląda, albo jakaś wersja duchowa, w sensie, wiecie, jakaś projekcja Abyssu. Kto wie? Ale jest to sus. Okej, dobra, to jest w sumie to jest dobre pytanie, to jest dobry moment, żeby na nie odpowiedzieć. Czemu ten Traveler ma niebieskie elementy w swoim stroju, nie powinny być czerwone, skoro jest w Natlan? Wyjaśniając, Traveler po dotknięciu Pyro statuły, znaczy statuły siedmiu z Natlanu, nie uzyskał mocy Pyro. Na streamie wytłumaczono nam to w ten sposób, że ma to związek z kryzysem, jaki jest w Natlanie i tyle wiemy, po prostu. Tyle wiemy. Więc Traveler na wersję 5.0 nie dostanie Pyro elementu. A przynajmniej nie został nigdzie zapowiedziany, nigdzie nie został pokazany, nigdzie nie zostało to zatizowane, nie ma ani słowa o tym, żeby dostał, a wręcz jest powiedziane, że no przez kryzys w Natlanie nie ma tego Pyro elementu. Nie jest w stanie zrezonować z Pyro, co jest dziwne. Ja liczę tylko na to, że zostanie nam to jakoś wyjaśnione bardziej, bo znowu mało wiemy na temat tego, dlaczego Traveler może rezonować z elementami. To jest jedna z, wiecie, z większych zagadek Genshina wciąż od samego początku gry. Dlaczego Traveler jest w stanie to robić? Znaczy już się przyzwyczailiśmy do tego, że to robi, ale w sumie to dlaczego? Dobra, jest Descenderem, ale nie każdy Descender chyba to może? W sumie nie wiemy. Może gdzieś ten temat zostanie bardziej zeksplorowany. Tu jest jakaś postać, która stoi w ogóle przed tym obeliskiem. Postać, co do której zupełnie nie mamy żadnego pojęcia w ogóle, w którą stronę zmierza. Ma jakieś dwa te tutaj naramienniki, ludzie zauważyli, że tutaj z tyłu to jest coś na zasadzie jakiejś siekiery, toporu, prawda, na plecach może, ale znowu jakby wydaje mi się to postać bardzo odklejona, w sensie nawet nie przypomina potworu z Abyssu, wydaje mi się, że to może być jakaś personifikacja jakiegoś bohatera z historii Natlanu, jakiś rodzaj jej projekcji, nie wiem, zobaczymy. W sensie widzimy, że to jest ważne, ale nie, ciężko w ogóle cokolwiek wyciągnąć z tego, bo to jest tylko taki kadr i cholera wie tak naprawdę, z czym to się łączy. Chcę tylko zaznaczyć, że po pierwsze tak, że halo halo, Traveler znowu nie używa Dual Blade'a, tylko Prototype Rancor, to jest, o ile dobrze pamiętam. I Traveler, uwaga, moi drodzy, nie jest taki słaby, jakby się wydawało, potrafi przeciąć lecący kamień. <laughs> Pog. Iansan, która nie wiem, czy ma gdzieś element, znaczy swoją wizję tutaj pokazaną, aczkolwiek ewidentnie używa elektro, więc Iansan będzie najprawdopodobniej elektro, znaczy najprawdopodobniej, no wszystko wygląda na to, że jest posiadaczką elektrowizji. On ma łuski i widzę to, i widziałem to też wcześniej, ale nie jestem przekonany, czy to są łuski. Czy to nie jest po prostu jakby część jego zbroi, tego czegoś, co ma na ramieniu, czy też na przedramieniu bardziej. Czy to jest jego ciało, czy to jest jego część uzbrojenia? Jeżeli to jest jego ciało, nie wiem, w sensie nie wiem, co mam z tego, to tworzy bardzo dużo rzeczy. To może być bardzo interesujące w takiej sytuacji.
But it sounds like this is about more than the Tsaritsa.
Ale zobaczymy.
Your plan has reached an impasse.
Tak, interesujące jest też to, jak ten miecz się w ogóle tworzy. Mam wrażenie, że z własnej mocy, która trochę wygląda jak Cryo, ale z drugiej strony jest tu mocno dużo czarnego w to wplątane. Widzicie, jak dużo czarnych partikli, jakichś takich fal to w to wchodzi, tych smug. I jasne, to trochę wygląda, jakby się z Cryo powstawał, a jednocześnie trochę bardziej, właśnie mniej niż Cryo, bardziej mi to wygląda na jakieś ciemne szkło. Pewnie będzie Cryo, ale <laughs> bo niczego tu nie wprowadzą tu dodatkowej mocy, ale ten jego miecz wygląda, w ogóle to, jak się on mieni bardzo takimi ciemnym granatem, wpadającym w czarny, no jest cus.
Create new rules.
Ta poświata, no jakby Cryo postacie nie mają takich poświat. No jest to ciekawe, zobaczymy, będziemy eksplorować wątek kapitana na pewno mocniej i nie sądzę, żeby Capitano skończył swoją prezencję w Natlanie w 5.0, więc jakby jeszcze więcej o nim będziemy
Sounds like this is about more than the Tsaritsa.
Your plan has reached an impasse.
mówić na pewno w przyszłości. Ewidentnie wygląda na to, że Capitano chce zdobyć gnozę, <laughs> szok, ale chce ją zdobyć nie tylko dla Caricy.
But it sounds like this is about more than the Tsaritsa.
Mavuika twierdzi, że chodzi o coś więcej niż Caricę, okej, cool.
Your plan has reached an impasse.
Nie mam żadnych spekulacji w tym temacie. Ewidentnie też jej plan, jakiś plan Mavuiki, prawdopodobnie plan na uratowanie Natlanu, podobnie jak Focalors miała plan na uratowanie Fontaine. Tutaj ten plan na Mavuiki podobno utknął w jakimś impasie, w jakimś punkcie, z którego nie ma po prostu dalszej drogi. Według niego, do niego teraz należy stworzenie nowych zasad dla Natlanu. Cokolwiek to oznacza.
Falls to me.
Powodzenia. Anyway, to jest koniec naszego trailera.